What's up? Mamy poniedziałek, czyli kolejny tydzień w pracy dla klienta. Natomiast wczoraj wieczorem udało mi się zmontować lekcję, zresztą nagrałem dwie. Tu na tej ścianie, ściance całkiem spoko, tylko światło mi się ciężko ustawia. Będę musiał na ten temat pomyśleć, jak zmienić światło. Natomiast jestem strasznie wyspany, bo wieje od kilku dni i ta pogoda wpływa na człowieka i chyba nie spałem całą noc. Dzisiaj wieczorem będzie pierwsze nagranie podcastu od dłuższego czasu. Hmm. Może nie samego podcastu, ale pierwsze nagranie z gościem. Z gościem, mało tego, z Hiszpanii. E, Case będzie, by szybko to zmontować i wypuścić jak najszybciej. Więc zapowiada się bardzo ciekawy dzień. E, A ja teraz wracam do pracy dla klienta. <laughs> E, Tu jeszcze do wczoraj stał iMac, ale z tego względu, że trzeba było w nim wymienić dysk, stwierdziliśmy, że e, do firmy są potrzebne dwa nowe laptopy. To jest ten jeden nowy laptop, tam jest ten drugi nowy laptop. No, oczywiście one się nie zmieściły w cenie sprzedaży iMac'a, e, mimo że nie powiem, ale cenę utrzymał przez te kilka lat dość dobrze, mm, więc dużo się nie straciło, natomiast on wymagał już dość sporej inwestycji ze względu na to, że w iMac'ach wymiana dysku wiąże się z wyjęciem całego ekranu, więc się po prostu nie opłacało. Tym bardziej, że na co dzień z Windowsem pracuję, żona też nie ma problemów z pracą na Windowsie, więc stwierdziliśmy, że zostaniemy przy Windowsach i tak pozbyliśmy się iMac'a. Natomiast nie wchodzimy w nowego iMac'a z tego względu, że strasznie dużo pieniędzy kosztuje. Dwa, że potrzebuję czegoś przenośnego i na razie procesory M jeden są za drogie, żeby kupić laptopa z nim. No, także taka zmiana. Natomiast jeszcze zrobiłem jeden zakup takiego małego białego kruka za sto czterdzieści złotych, książka o sztuce robienia wywiadów. Jej nie można już dostać normalnie nowej, natomiast bardzo dużo osób polecało i to będzie w ramach rozwijania podcastu. Dobra, zobaczmy te cudo z bliska. No więc ten podrabiany nasz polski monolit, nawet nie jest monolit, bo blachę widać, ale spoko, dużo osób dzięki temu odwiedziło tą część Warszawy, w tym i ja, więc, więc chyba warto był.
Akcję pewnie zrobił Monolit Polska. <laughs> Dobrze, dobrze. Dobra, teraz czas po krzesło do Ikei. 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 Od dziś będę z tego mega wygodnego krzesła nadawał. W końcu, yeah. W tamtym roku robimy papa.
A wszystko dlatego, że nie oddałam mu swojego.
Coś wam, coś wam pokażę, co się dzieje w dwa tysiące dwudziestym.
Party! I see, I love cameras are on. You guys are here to show up.
Wyk-, wykupione mamy takie szkolenie z Las Vegas. Normalnie byś, byśmy nie pojechali tam, bo...
It's not just me, it's not just these dancers.
Come on.
The next you're a part of this thing.
Eee, I organizator tego postanowił, że zrobi fajną rzecz.
You're making this thing
Po pierwsze zbudowali taką sferę,
Welcome to Virtual GoPro. My name is Jimmy Hayes Nelson.
sferę z telewizorami i wszystkich łączą przez Zooma. I każdy ma tam taki pokój ograniczony i będą mieli podgląd, co jest wow.
About to embark on
E, natomiast to jest ciekawe, że dzięki temu możemy być na tym, bo gdyby to było normalnie bez COVID, to w życiu byśmy tam nie pojechali.
you you have to let
A tak otworzyli się na świat i zrobili to online. Także jest całkiem ciekawe. Inna sprawa, też fajnie rozwiązane, są dzisiaj Warszawskie Dni Informatyki, w których biorę <laughs> udział.
that I've been to
Nagrywałem filmik i on jest udostępniony dla osób, które kupiły bilet. Ja też mam dostęp, organizator mi zagwarantował. Natomiast jest o tyle fajnie, że tam jest kilka scen, jest główna i poboczne. I te poboczne są w postaci V O D nagranych, takich prelekcji i dostępne dla e, słuchaczy, a główną scenę można na żywo oglądać. Także bardzo fajnie zrobione, to też mi się podoba, jak to jest rozwiązane. Także jak jest potrzeba, to zawsze się znajdzie jakieś rozwiązanie i z tym was zostawiam, bo idę. Widzicie, to zrobili?
Over the course of these three days, we're gonna do some goofy, fun, silly stuff, but it's really fun for me to, to feel as connected as I feel to you right
Tam są te ekrany. To jest pokój, w którym jestem i, wywołu- i on widzi tam pokoje. To, co pamiętam z Ironmana, to jego asystent, który pomagał mu robić różne rzeczy. Ja wiem, że to jest science fiction, ale... Okej, Google, zapal choinkę.